W poniedziałek dwa spotkania, dopiero o 20:40 i o 21:30. Odpowiednio DOIB podejmuje JCD BD. Wyrównane starcie, zwłaszcza że obie drużyny w skrótach nazw mają literkę B i mają literkę D. Co jeszcze ciekawego o tym starciu można powiedzieć?
Sąsiadują są w tabeli.
Tak, JCD nabiera tempa, DOIB tempa nie traci, gra trochę w kratkę, większe doświadczenie JCD. Czy to wystarczy do wygranej?
Nie.
Nie, nie poradzą sobie z Dojbem.
Nie, wydaje mi się, że tutaj Dojb niewiele, to będzie jakiś wynik typu 1-0, ale dla Dojbu.
8 meczów będzie, zapisz. Dla Dojbu. A ja powiem, że 1-0 dla JCD. Czyli ty jedyneczka, ja dwójeczka. No i jaka jest Brzowa Nokia? No i tu ciekawa sytuacja, bo Brzowa przegrała w tym, no jeszcze tym, bo wtorek, bo w piątek to nagrywamy, przegrała z Elektrostatem. Nokia rozgromiła Tarczyńskiego 7-1.
Tarczyńskiego, tak.
No ale w bezpośrednim starciu wydaje mi się, że to Brzowa będzie faworytem.
Tak, tutaj...
Jednak te piłkarskie argumenty, które mogą nie leżeć Nokii.
Tak, więc tutaj Brzowa
Szybkie kontrataki, a Nokia może sobie z tym nie poradzić. We wtorek jeden mecz WLB, WLS 1, 7 Mocambola.
WLS 2.
WLS 2, wiem. Tak, najpierw w ogóle skupiłem się, żeby nie walnąć się z WLB, to się walnąłem. Już poszedłem za ciosem. Seven gra z Mocambolą.
No tutaj Mocambola to nie będzie szansa dla Seven Imo, w mojej opinii.
No, Mocambola gra na dużej intensywności. Wydaje mi się, z tego co widziałem, w jaki sposób gra Seven, to no jest dla nich jakaś szansa, ale szanse mogą upatrywać w dobrej postawie swojego bramkarza, ewentualnie w nieskuteczności Mocamboli, która i tak już nie jest tak nieskuteczna, jak była wcześniej. Mocambola zdobędzie tu 3 punkty.
Też tak sądzę.
No i przerzucamy się o 2 dni dalej. I co ciekawe, Mocambola. Tym razem z Capgemini.
Znowu.
No i z Capgemini sobie nie poradzą. 2 wygrane, to by było za dobrze.
Mogłoby być za dobrze, ale ja tu bym dał remis. Jakiś taki 2-2, 3-3.
Nie, powiem ci jedną rzecz zobaczę.
Prezesi 3V. Nie, powiem ci, dzień po dniu Stokłosa będzie w gazie.
Mówisz, będzie on fire.
Tak, tak. A drugi z Michałów tym razem trafi karnego, a nie strzeli w stronę szkoły. Także nie, nie. Tu Capgemini jest faworytem.
To remis i Capgemini.
Seven Paraolimpiakos. Jest o czym mówić?
Góra z dołem. Nie, po tej Paralimpiakos powinien spokojnie.
Góra z dołem się nie zejdzie. Paraolimpiakos, tak. I Elektrosat FCHS.
No tu ciekawie.
No to będzie starcie standardowo. To będzie ostry mecz. Jedni drugim nie będą odpuszczać.
Tak, już na zimę mieli.
Oni już wcześniej grali. Będą lecieć wyzwiska i po polsku, i po koreańsku zapewne. Także tu będzie mecz, kto lepiej wyjdzie z próby nerwów. Lepsi, wydaje mi się, tak z płynności i techniczności jest HS, ale Elektrosat to stare lisy, doświadczone, więc...
Tak, no tutaj Jan Łaban, który będzie koordynatorem, mówił, że nie może się doczekać tego widowiska.
A jeszcze z ciekawości, kto to gwizdże?
Malec.
Andrzej Malec jeszcze to gwizdże. O, no to dobrze, to on będzie trzymał wszystkich.
No.
No to stawiam ile tam na to, że będzie kartka.
No, na kartkę to...
Po jednej i drugiej stronie, na pewno.
Kartka to na pewno.
Wyniku nie obstawię. Ja stawiam na ile kartek? W sumie żółtych lecimy.
Żółtych będzie 5.
5? To ja powiem, że mniej niż 5.
Że pójdzie na czerwone więcej?
No nie, no bo dwie żółte, co nie? Tak też liczysz?
No.
Że ktoś się załapie na...
Tak, taką jedną to liczę razem z tym, że jedna będzie podwójna.
No to 5. Nie, będzie mniej niż 5. Nie, nie. Andrzej już nie jest tak jak kiedyś, chociaż na pewno będzie nerwowo. To obstawiamy kartki, ty dasz.
To damy 5 kartek.
No i co? I piątek, piątek, piąteczek i ten piątek będzie grany. W odróżnieniu od tego piątku, którego mamy dzisiaj. Tarczyński, sekcja Tarcia Chrzanów. Posłuchaj to w ogóle, jak to brzmi. Tarczyński Football Team, sekcja Tarcia Chrzanów.
Tak. No tutaj kafelek jest duży w terminarzu.
To jest... No...
I ja uważam, że Tarczyński no, musi tutaj wygrać, jeśli chce uratować swój honor.
Nie, sekcja wygra. Sekcja będzie ratować swój honor. Tarczyński już mnie tak zawiódł, że
Prawda, ale Tarczyński, ja daję Tarczyński.
to niech się pomylę, ale sekcja. Sekcja Tarcia Chrzanu, kibicuję zawsze. Coś mam Wrocław, JCDBD.
AKS Bzowa. Wrocław.
Uuu, to kiedyś te mecze były, gdy JCD nie grało jeszcze pod fałszywą nazwą.
JCD.
Bzowa jest faworytem.
Bzowa bez w ogóle zastanowienia.
No i co? I lecimy WLS. O, kto tam błąd popełnił, a mi wytykał. WLS 1. W poniedziałek nie ma meczu w tej klasy rozgrywkowej. We wtorek zaczynamy od MPK Wrocław, AWL 2. MPK, jeśli chce walczyć o medale, musi to spotkanie wygrać. 18:20. Czy to dobra pora? Czy są zmiany akurat w tramwajach, autobusach?
Też mecz na Kuźnikach. Znaczy Boże, na Skwierzyńskiej.
Na Skwierzyńskiej, tak.
O, no właśnie, na Kuźnikach to nie byłoby żadne zdziwienie, ale na Skwierzyńskiej.
No to wiesz. Tak, to zależy, kto ma bliżej ten. AWL będzie musiało się przebijać przez całe miasto z Czajkowskiego, a tu zależy, na której zajezdni więcej zawodników MPK, no bo jeśli z Obornickiej, to w zasadzie startują razem z AWL-em, jeśli z Borka albo z tego jej przy akwaparku jest Ślężna?
Kto gdzie jest. Tak. Tak.
Tak.
No.
No to wtedy będą mieli bliżej. To może zrobić różnicę.
I mi się wydaje, że to AWLK.
Ale wczesna pora, powiem ci. MPK, Neogen Aztec. Też znani sobie zawodnicy grali przeciwko sobie i razem ze sobą, bo to przecież kilku graczy aktualnego Neogena grało kiedyś w Aztechu. Między innymi kapitan czy kierownik Jacek, tak.
Tak, Neogenu.
Więc nie, Neogen pójdzie za ciosem. Aztec złapał zadyszkę po tej początkowym. Raczej wydaje mi się, że faworytem jest Neogen.
Też bym tak powiedział.
W zależności u nich też jak kadrowo, ale mimo wszystko stawiam tutaj na Neogen. FC Kasztaniaki napromieniowani. No i co? Odbiją się napromieniowani po zeszłym.
Nie w tym meczu.
No ktoś musi tych kasztaniaków.
No ktoś musi, no już MPK tego nie zrobiło i może zrobi to Fulanito. Właśnie mi się wydaje, że to Fulanito będzie tą ekipą, która...
Czyli jeszcze poczekamy na to.
Tak, i napromieniowani tutaj z kasztaniakami nie.
Tak myślę po zawodnikach. No nie, niech będzie, że nie, kasztaniaki. Środa nie, czwartek również nie i piątek. 3 mecze. Medserv United, Destemido. No i co? Medserv pokonał napromieniowanych.
Destemidon.
Destemido sprawiło problemy AWLC dwójce. No i Destemido.
No, tak.
Niewygodne dla każdego.
Tak.
Destremino w końcu musi zacząć z kimś wygrywać.
Kuchcik Kuźniki, ZKS Kuźniki.
Derby.
Derby Kuźnik. No, powiem ci, na to starcie czekają ten.
No dla mnie Kuchcik.
I co ciekawe, grają na Skwirzyńskiej. Nie, żartuję. <laughs> Żartuję. Grają na Kuźnikach. To by było dobre.
No już naprawdę chciałem.
Sędzia Andrzej Malec, koordynator Jan Łaban. Sędzia Andrzej Malec, no zależy, w jakim składzie będzie ZKS, ale nie, to jednak dużo bardziej doświadczona ekipa Kuchcika Kuźniki powinna wygrać i to w sposób zdecydowany.
Tak. No. Też uważam, że Kuchcik.
No i tydzień zakończy się wypici Team Fulanito i moim zdaniem po tym meczu to wypici powinni się czegoś napić. Tak jak aktualny selekcjoner reprezentacji Polski kiedyś powiedział, że pójdę do domu i whisky sobie, bo prawdopodobnie Fulanito zrobi z nimi to, co Probierz chciał zrobić z whisky.
No. No, Fulanito tutaj na spokojnie. Tym bardziej na fali zwycięstwa.
Tak. Już myślałem, jak powiedział, już tym bardziej myślałem, że powiesz coś o Feli, ale o nim nie wspominajmy.
Tak, bo mój...
Powiedział, że mu wysłali to. Byłeś przy tym?
Byłem.
Jak przyszedłem, powiedział, że mu to wysłali z rana, od razu to nie, nic nie mówimy.
Ta. Nic nie mówimy.
Nic nie mówimy, nie przypominamy żadnych sytuacji.
Kto tam broni, nie mówimy nic.
Nie. Co, jak, gdzie, nie. Na fali. Miało być powiedziane na fali.
Tak.
To na fali tej radości, euforii. I znowu tym kończymy.
Tak.
Tak jak przed tygodniem.
Znowu.
No to dobrze, kończymy. Kończymy, dziękujemy. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Tak. I...